Dziś maluję gwaszami ilustrację, którą przygotowałam do pobrania w formie kolorowanki za zapis na newsletter, a link do pobrania jest w opisie filmu. Ja będę malować ją gwaszami. Kiedy to nagrywam, za oknem padł śnieg, iście świąteczna atmosfera, czyli idealne warunki, żeby zabrać się za świąteczną ilustrację. Wystarczy, że wydrukujesz kolorowankę, możesz ją pokolorować kredkami, wtedy możesz wydrukować ją na najzwyklejszym papierze, ale jeżeli planujesz, tak jak ja, malować ją gwaszami, to polecam grubszy karton. Może być to też papier do akwareli i wybór jednej z jaśniejszych wersji wzoru, sepia bądź jasno-szary. Tusz drukarki nadal może nam się rozmazać pod wpływem wody, lepiej użyć go mniej do wydrukowania obrazka, ale jeżeli nie masz drukarki, możesz wyświetlić ten obrazek na ekranie komputera, a jeżeli masz iPada, najwygodniejszym sposobem będzie ściągnięcie aplikacji darmowej, istotne, Lightbox, gdzie otworzysz sobie obrazek, zaznaczyć ikonkę kłódki, która go unieruchomi i sprawi, że nawet machając ręką po ekranie jej nie przesuniesz, co robisz w ciągu dnia, to zostaje tylko jedno, po prostu schować się pod kocem i mieć nadzieję, że nikt nie wejdzie do pokoju. Do przeniesienia wzoru ja używam automatycznego ołówka z czerwonym wkładem. To jest wkład HB i bardzo bym chciała znaleźć czerwony wkład bardziej miękki, na przykład 2B. Jeżeli macie dostęp do takiego towaru, proszę o cynk. Nie przykładam się specjalnie do przeniesienia tego obrazka, dlatego że już wiem, co chcę namalować, ale jeżeli będziesz się czuć pewnie, zrób to dokładniej niż ja. Jeżeli ci nie pójdzie, nie przejmuj się, gwasze mogą taki szkic pokryć całkowicie. Szkic kolorystyczny wykonałam wcześniej w Infinite Painter na iPadzie, by mieć taką ściągę, zwłaszcza że planowałam użyć typowych kolorów świątecznych jak czerwień i zieleń, a to kolory, które gryzą się ze sobą. Wolałam uzupełnić je i mieć pewność, że nie konkurują o uwagę i że to kapelutki krasnoludków będą tymi głównymi akcentami.
Jeśli chodzi o papier, chciałam wypróbować niedrogi papier akwarelowy.
Jeśli chodzi o farby, to mam całe pudełko gwaszy Talensa i nie zawahałam się go użyć. To są dość stare farby w słoiczkach, pozasychane. Na szczęście nie ma problemu z ich reaktywacją za pomocą wody, chociaż już nie jest to tak super gęsta, kremowa konsystencja jak przy świeżutkich farbach. Nakładam farbę z dużą ilością wody, jest to zielono-żółty kolor, będzie imitował trochę świecenie gwiazdek. Widać, że farby zachowują się trochę bardziej jak akwarele, będą się ze sobą lepiej mieszać i to będzie moja podmalówka, na której będę malować coraz więcej detali w późniejszej fazie. Na początek szybka garść faktów na temat malowania gwaszami. Podstawowa zasada to dużo wody równa się przezroczyste warstwy, tak jak akwarele. Dzięki temu farby ładnie mieszają się ze sobą, tworzą ładne gradienty, ale też szybko wysychają, więc trzeba działać szybko. Jeżeli bierzemy farbę z małą ilością wody, staje się kryjąca, w związku z tym możemy malować również jasnymi kolorami po ciemnym podłożu. O czym jeszcze warto pamiętać? O tym, że woda reaktywuje farbę nawet po zaschnięciu. Nie powinno się nakładać zbyt dużej ilości warstw kryjących farbę, bo może powodować to pękanie.
Do malowania używam pędzelka płaskiego. Szerszą stroną mogę pokrywać większe ilości papieru, a ustawiając go na sztorc, malowywać detale i szczegóły. Co do zielonych kolorów Talensa to mam swoje zastrzeżenia, mianowicie są bardzo ostre, jaskrawe. O, tutaj właśnie widać, a jest to tło i wolałabym, by było w bardziej spokojnej tonacji. Zwłaszcza w tych ciemniejszych, kryjących fazach będzie mi to trochę psuło moją koncepcję. W fazie podmalówki posuwam się właśnie od jasnych kolorów do tych ciemniejszych, dlatego żeby zachować trochę jasności kartki. Próbuję tutaj też osłabić ten intensywny zielony kolor, dodając do farb ciepłej szarości, a jednocześnie cały czas staram się zachować gwiazdki niepomalowane, chociaż już wiem, że będą wymagały pomalowania również białą farbą, żeby dokładnie wydobyć ich kształt. I biorę się za wnętrze ramki muchomorkowej. Wewnątrz będą znajdowały się bombki, a wszystko, żeby nie było zbyt odwracające uwagi od głównych postaci, będzie zachowane w fioletach i takich lila róż. I to jest bardzo warto pokazać w przyspieszeniu, bo wybitnie tutaj wychodzi kolejna cecha gwaszy, a mianowicie one zmieniają swój kolor w trakcie wysychania. Bardzo często w trakcie malowania patrzymy na to, co żeśmy zrobili i zaczynamy się załamywać, a tak naprawdę ta farba wysycha dość nierównomiernie i nie wygląda to wtedy dobrze. Warto poczekać, aż farba wyschnie, żeby ocenić straty i czy mamy tutaj to, o co nam chodziło, czy trzeba to poprawić. Ale już w tej fazie nachodzi mnie podejrzenie, że ta zieleń nadal jest zbyt intensywna. I muszę tu wypichcić cichcem sprytny plan, który by sytuacji zaradził. Ale tutaj moment na wyjście na dwór, nacieszenie się tą pogodą, zanim spłynie wartkim strumieniem z błotem i deszczem. I tak to właśnie jestem ja zjeżdżająca na tyłku do rzeki, gdyż morsowanie. Ale wracając do tematu, wprowadzamy kolory akcentowe, czyli czerwienie przechodzące w pomarańcze. W tych odcieniach będą bombki, kapelusze i pomarańczowe spódnica oraz spodnie w stylu łowickim. Przechodzę na kolejny pędzelek i jest to ostro zakończony pędzelek syntetyczny. Staram się wrysowywać nim, a konkretnie nawet wmalowywać więcej szczegółów. Jednak szybko okazuje się, że nadal jest on troszeczkę za gruby i to już od razu mogę taki spoiler i wymienię go na cieńszy. Kolejna zmiana pędzelka to jest cieńszy pędzelek, ale nadal jeszcze niezbyt długi i w przypadku tych małych twarzy i szczegółów przy włosach nadal mi brakuje takiej ostrości szczegółu. Co jest ciekawe, bo jest to związane z konsystencją farby. Ten pędzelek, zarówno jak tamten syntetyczny, świetnie sobie radzi ze szczegółami w przypadku akwareli, gdzie używamy więcej wody, a w przypadku takiej bardziej farby kryjącej, bardziej kremowej, nie osiągam nim takich dobrych rezultatów, jeżeli chodzi o szczegóły.
I tutaj wjeżdża rozbielony fiolet. Chwilę zajmie, zanim osiągnie swój kolor, gdyż wysychając robi się ciemniejsza, by następnie stać się jaśniejszą i faktycznie zgubić można. Dlatego na pewno polecam w przypadku malowania gwaszami trochę cierpliwości. Pora na mój ulubiony pędzelek, tak naprawdę jeden z dwóch, ale konkretnie chodzi o rodzaj. Są to bardzo cienkie i długie pędzelki z długim włosiem. Nie miałam do tego typu pędzelków zaufania, bo wydawało mi się, że cienkie linie łatwiej malować tymi krótkimi i bardzo cienkimi pędzelkami, ale błądziłam. Przez to właśnie, że mam takie długie włosie, takich pociągnięciach, esach, floresach sprawdza się rewelacyjnie. Dodaję więcej czerwieni, gdyż zależy mi na tym, żeby była najostrzejszym i najbardziej zwracającym uwagę akcentem tego obrazka. A co poza tym? Paski na sukienkach, paski na spodniach, pojedyncze kreski na włosach. Głównie ten pędzelek do szczegółów operuje kreską i w tym się sprawdza najlepiej i do tego go wykorzystuję, czyli malując posługuję się kreskami. Jeszcze wspomnę o tym, jak malowałam twarze krasnoludkom. Użyłam do tego rozwodnionej farby, dzięki czemu kartka, jasność kartki przebija spod spodu i bardzo lubię taki lekki kolor skóry. W tych miejscach, w których ta kartka przebija, ta tekstura przebija spod spodu, jest taka większa lekkość w tym obrazku. I jest to dla mnie często przedmiotem takiej walki wewnętrznej, czy tą lekkość obrazka zachować, czy przykryć ją tymi warstwami gwaszu. Musiałam dodać trochę więcej tej farby i ten kolor skóry troszeczkę na tej lekkości stracił. Nie jest to coś, co się wybija, po prostu cała praca jest wykonana w tej technice, w związku z tym kryjący wygląd farby jest zgodny i spójny z tym, co dzieje się na reszcie obrazka. Bardziej uważałabym, używając gwaszu na ilustracji akwarelowej, dlatego że on ma po prostu inną konsystencję. Pod światło widać, że ta farba nie wsiąkła w papier, że ona jest warstwą na tym papierze i te elementy gwaszu odznaczają się. I o ile nie ma to z tym problemu w przypadku, nie wiem, jakiegoś błysku w oku, to już jeżeli ta farba gwaszowa będzie nałożona na większym obszarze, będzie na pewno zwracać uwagę. Także jeżeli myślimy o tym, że gwaszem uda nam się pokryć jakieś problemy i błędy na ilustracji w obrazie akwarelowym, to nie jest najlepszy pomysł, moim zdaniem. Na pewno jednym z moich ulubionych momentów jest tutaj wprowadzenie gwaszu akrylowego do malowaniu tych białych elementów. W momencie, kiedy zasycha, tak jak akryl, nie jest możliwa jego reaktywacja, co jest plusem, dlatego że mogę potem ten biały kolor pokryć innym kolorem gwaszu. Dalsza walka z kolorem zielonym. Zmieniłam pędzelek na grubszy, dlatego że nie zależy mi tutaj już na aż takich dokładności detali, zwłaszcza że jest dobrą praktyką stosowanie detali głównie w punktach zainteresowania. W naszym przypadku są to krasnoludki.
i mniejszej ilości detali wszędzie indziej, aby tą uwagę kierować tam, gdzie chcemy, by była ona skierowana. Z perspektywy czasu troszeczkę żałuję, że ta zieleń została tak mocno przyciemniona. Z drugiej strony dzięki temu ta biała ramka grzybkowa wychodzi nam bardziej. A właśnie ona skupia uwagę i obramowuje nasze krasnoludki, więc są plusy. Szczegóły wprowadzam dobrze zatemperowanymi kredkami akwarelowymi. Kredki świetnie się łączą z gwaszami, zwłaszcza te miękkie, a akwarelowe kredki mają to do siebie, że są miękkie i świetnie się nimi rysuje po farbie. Zrobiłam też taki błąd, że użyłam dekoracyjnej żółtej farby z połyskiem. Wydawało mi się, że ona będzie miała jakiś bardziej taki świecący kolor. Okazała się po prostu żółtą farbą z połyskiem. Nie podoba mi się w zasadzie to, jak ona wyglądała, więc potem moja praca była skupiona na tym, żeby poprawić i zamalować elementy żółte z powrotem jasnozieloną farbą. I tak to właśnie bywa w procesie, gdzie nie wszystko da się zaplanować i nie da się uniknąć błędów. Trzeba się z tym pogodzić i polec lub wybrnąć. Tylko na przyspieszonych timelapsach widzimy magiczne powstawanie ilustracji z niczego, bez żadnych refleksji, bez zastanowienia się, bez pomyłek. Tak naprawdę to jest wielogodzinny proces, podczas którego wielokrotnie ma się ochotę wydać z siebie nieartykułowane dźwięki i pogalopować do lasu, by zostać członkiem stada wilków. Czasami tak mam. A wy? Ostateczne poprawki to głównie naprawianie kształtu gwiazdek, żeby były mniej rozciapane. I tutaj wchodzi jasnozielona farba, która zakrywa wcześniej niefortunnie użytą żółtą farbę dekoracyjną. Na koniec znowu biały akrylowy gwasz, a już na taki najkońszy koniec całość pokryłam werniksem matowym do akwareli, ale równie dobrze można pokryć gwasz. Generalnie farby wodne. I zawsze, kiedy używam tego werniksu, to się stresuję, że rozmarzę mi to, co namalowane jest pod spodem i jakoś do tej pory nigdy się to nie wydarzyło, więc chyba to bezpieczne. O ile w przypadku akwareli zmiana kolorystyki nie jest taka widoczna, za to na pewno taki werniks zabezpiecza kolor przed blaknięciem, to w przypadku gwaszy mamy tutaj takie czary, te kolory nabierają głębi i stają się ciemniejsze. W przypadku moich zielonych gałązek to nie jest do końca to, czego bym sobie życzyła, dlatego że one stały się <laughs> jeszcze bardziej intensywne, ale na szczęście również akcentowe kolory pomarańczowo-czerwone wyszły nam bardziej nasycone. W związku z tym cieszę się, że użyłam tutaj tych białych elementów, które sprawiają, że kolory kontrastowe nie dotykają siebie wzajemnie i nie stanowią dla siebie bezpośredniej konkurencji. Zdecydowanie czerwony i zielony to jest trudny temat i mam nadzieję, że mimo walki nierównej udało mi się go ograć. Dzięki udziałowi też pomarańczu to przejście od czerwonego przez pomarańczowy, żółty i zielony zapewnia taką harmonijną paletę kolorów i dzięki temu nie zrobił się kolorowy miszmasz.
Za to na pewno, jeżeli używacie farb Talensa, gwaszy, strzegłabym się kolorów zielonych i raczej nie używała ich w formie niezmieszanej z innymi kolorami. Ostatni etap to skan i czarodziejskie działanie Photoshopa, czyli korekcja kolorystyczna, ewentualne poprawki. I na podstawie przygotowania tej ilustracji możecie zobaczyć, jak wiele można naprawić cyfrowo. I że wiele prac, które widzicie w internecie, chociażby to były nawet prace tradycyjne, często taką obróbkę przechodzą. Tylko te najlepsze wersje oglądamy w internecie, co też daje nam często złudne wrażenie, że inni nie popełniają błędów. A prawda jest taka, że bez błędów nie ma nauki, nie ma postępu, także popełniamy te błędy i starajmy się wyciągać z nich wnioski. I na koniec przypominam, kolorowanka do pobrania w opisie pod filmem. Jeżeli film okazał się dla Ciebie przydatny <laughs> albo masz ochotę zrobić mi dzień, to zapraszam do polubienia i subskrypcji. Ale ostrzegam, że bez względu na to, ile z Was polubi lub zasubskrybuje, to ja i tak zrobię następny, bo lubię. Także do zobaczenia.